Witamy wszystkich na kempingu. Scavengera mam. Dobra. E, pierwsze. Serio.
No co, nie zdążyłam stąd. Nie zdążyłam zmienić.
Aha. Ale ja to zacznę. Mówiła w ogóle, że masz szlaban. Przyjaciółka Jaśmina mówi, że mam szlaban i że nie mogę grać w weekend. Weekend, a to co? Boże, Albert to taki robot.
Tak.
Nie wiem, czemu on ma takiego skina.
Tak, widziałam go. W jednej grze.
Mi by się.
W tej grze, gdzie się lata.
Boże, jaka Jaśka jest w ogóle brzydka, pa.
No, staje dziwnie z nim.
Jaśka, czemu ty tak wolno chodzisz? Nie wiem. Co z Jaśką stało? Gdzie? O, fajnie. A ty dodałeś węgiel?
Ej, a ja chciałam się ślić.
O! Mam węgiel.
Ja jeszcze nie miałam węgla. Nie miałam ochoty, aby zdobyć węgiel.
O, węgiel. Okej. Nie miałeś ochoty, aby zdobyć węgiel. O. W ogóle to jeśli nas jest czterech, to potrzebujemy mapę. Prawda? O, pięć. Dobra. Dobra, tworzymy mapę. Najważniejszy.
No brawo my.
O, i tutaj jest właśnie jeziorko.
Jakie fajne.
Ała.
Au!
No.
Au!
Ja mu pomogę. Przekroczyć ją.
Pomogłam mu. Pomagam mu.
Nie, nie da się. Bo, bo musimy mieć łyżwy. Ja bez łyżew co to daje?
Au! No ja się łamię. No znowu. Ja nie zdążę do bazy.
Nikola, pierwsza noc.
A.
Głupku. Pierwsza noc, głupku.
Ognicho zgaśnie, ognicho zgaśnie.
Pierwsza noc, głupku jest.
Dosłownie to jest pierwsza noc. To czym się za bardzo przejmować? Tym, że zaraz jeleń wyskoczy, Boże. Zaraz zginę.
Ty dostawasz gdzie chcesz, wiesz to. Te piękne dekoracje.
E, ale co?
No patrz, wszystko stawia, teraz to brzydko wygląda. Jak ta nasza baza, zniszcz to.
Ale jak ja mam to zniszczyć?
Nie ma smutka?
Mam klasę scavengera.
O Boże, ja mam.
Mówiłam ci właśnie, że ja mam klasę scavengera.
O Boże, ja mam. Ja mam zły dzień. O, milion.
Więc teraz rozumiesz?
Hejka.
Ja mam klasę scavengera. O, patrz.
Patrz, co mi stąd?
Chodź do mnie, patrz. Tu idzie się tędy do skarbu. Dobra, idę.
No co?
Na, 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 na.
Mamy dzień szczęścia.
Idziesz ze mną? Oliwia? Czemu ja się nazywam akurat Oliwia jeden jeden jeden? A tutaj mam już.
Jak jeden, jeden, jeden.
Patrz, tu mam skrzynię. Idź do mnie. Okej. Spójrz na mapie. Bo mamy mapę. O, dobra torba. Tak. Tak.
Ale gdzie ty jesteś?
A skąd ty się to wziąłeś? Nie mam problem z wilkiem.
Pójdę po śladach.
Nie.
A one znikają?
Tutaj ja byłam.
Ty.
Pojawiło się trzech elfów. A oni są?
Ja kasę chcę, chcę.
Jaka sesja? A mamy... Tak, myślałam, że ich nie ma. Dobra. <gasps> Stopa królika.
Mam dwie śrubki.
A ja mam stopę królika.
A ja mam dwie śrubki.
Dobra, to ja z nią wymienię. Dobrą siekierę. Skąd tu mamut? Ty tutaj się wziął mamut.
No co ty?
No.
Boję się go, boję się go.
No ja też. No co wy tutaj przywieźli? Co, zginasz?
Pomóż mi.
Ty, oni zaraz giną.
No.
A ja mam na czerwonym.
Au, au, au.
Ja mam na czerwonym, że zaraz...
Ja już Amciu.
Ty widzisz, jak ja mam mało.
Miałam na czerwonym am. Bitwa!
A! Nie!
Kreska
Nie.
Mam już dla ciebie stópkę.
Mam to gdzieś. No popatrzcie. Co ty mnie bierzesz, że jeszcze jestem przy ognichu?
Gdzie ty?
Robot mnie ukradł. A teraz nie chce mnie oddać.
Ojej.
Ukradł mnie. Ja mam.
Idę za Albertem. Oddawaj moją siostrę!
On nawet nie wie, jak jestem cenna.
Oddawaj moją siostrę! Albert, oddawaj moją siostrę!
Napis! Napis!
Oddawaj.
No worek ma. Oddawaj. Napis.
Oddawaj.
Jestem!
Nie, w kominku! Ja ci biorę. Weź ją zostaw, no! Wariacie.
Weź, od... Weź mnie do worka!
Sklep. Biegniemy szybko. Uciekamy.
Ja jestem bardzo głodna. Ale chodź do ognika. Szybciej biegnij.
Zamieszkamy gdzieś indziej. Wow! Dwa prezenty. Ha. No ty możesz.
Mogę otworzyć. A nie. Łe.
Ja dostałam ciasto.
Szybciej biegnij.
Bandaż! Mam bandaż!
Super!
Tylko... Nie no, mamut stoi.
Szybciej, dawaj, dawaj.
Ja mam nadzieję, że zaraz...
Biją się, biją się.
Jaśkę! Bruch nie żyje.
Wypuść mnie. Uratuj mnie. Please.
Nie.
Please. To jest ważniejsze. Przyjaciółka czy siostra?
Kto ma bandaż?
O Boże.
Aha. Ja.
No pomóż! Pomóż mi!
Jej,
Dziękuję wielkie. Kocham cię.
Zostaw mnie.
A i tak była już noc, nie mogę.
Nikt wiesz. Zostaw. Czekaj.
Muszę coś zjeść. No chodź.
Ja chyba pójdę w takie miejsce, gdzie po prostu będzie ta.
Musimy zrobić własny dom.
Po prostu bym zaniosła Jaśkę tam. Nie wychodzę. Po ile to będzie? Będzie mnie stać, czy nie? Nie!
Czemu to są dwa biuchy?
Bo, bo jeden bruch to jest a, a drugi bruch to on. No, on. To Albert.
Au, au. Au, au. Au, au. Bitwo!
Serio, czemu ty się bijesz?
No biję się z nim, ale...
E, w ogóle to zapomniałam, widzowie, że ja... Bruch nie żyje!
Wszyscy! Dosłownie dwie kropki.
No nie. Nie gadaj, że zaraz ciebie mamut zabije.
Nie. Jestem na zwykle.
Mam nadzieję, że będzie bandaż. Nie podchodź do niego. Włócznia. Boże.
No Boże, zabij tego, no bo wszyscy go biją.
Boże.
I zabijają się też.
Co tu się odwalało?
No nie wiem. Nie wiem, powiem ci.
Aha, a ty pójdziesz ze mną? Bo widzisz. Bo widzisz, tam jest uśmiechnięta tylko buźka. No. Więc idziemy na wyprawę szukać bandaży. Ty to w ogóle ja zaraz ginę.
No nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, to ty nie idź.
Idę dobrze? No Boże, mam...
Nie, nie idź, nie idź.
Nie rozumiem tej mapy.
Ja...
Ta mapa jest całkiem.
Dobra, jestem.
No zniszcz tego, jeśli masz jakąś włócznię.
A ty ile masz? Niech to ja muszę się... Alberta, nie mogę. Nuby wychodzę. Dobra. To... Wyjdź. Śmiało. Dobra, mam. A mamucie, to gdzie ty idziesz? No chodź się ze mną pobić.
O Boże, ja ci pomogę.
Ała. Nie. Jak chcesz, to chodź tutaj i bym ci dała włócznię.
No dawaj.
To masz. Bierz ją.
Ale muszę się reginować.
Nie, nie, ty masz więcej, bo ja mam mniej. To ja, to ja pójdę z tobą go zabić.
Dobra.
Kto w ogóle przywiózł tu mamuta?
Nie wiem.
Dobra, to idź.
Idziemy! No ty.
Idziemy razem.
Idzie sam. Tobi. Teraz zablokował się.
Dobijmy go. O nie.
Dlatego w spokoju bić.
No nie.
Au, au, au. Nie, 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 nie. Pis, pis, pis.
Uciekaj!
Pis.
Dobra. No nie, nocka się zbliża, one są dedłe! No a Jaśki już nie ma. Dobra, to ja się... To ja klikam opuść grę. I tyle.
A ja jedyne co robię, no to się zabijam.
Ej, ja jej nie mam znajomych.
Zabijam się jeleniem. Idę sobie gdzieś.
Ty ja wiesz, że ja w ogóle nie mam tego?
I czekam.
Czekasz tak na jelenia?
Tak.
Mhm.
Tu, tak. Tak idę. I czekam.
To. Teraz opuść i wchodzimy tutaj. Witam, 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 witam wszystkich. Zobaczmy klasę. Mm, turysta słaby. Czekaj. Sprawdź. Wie, zwiększa widoczność w nocy. Masz. No. Turysty ja nie mam.
Ja muszę to sobie na zawsze zostawić. Ej, idziemy z kimś?
No.
Na piątkę daję.
Dobra, dawaj. Lecimy na piątkę.
No dawajcie do nas.
Chodź ty do nas, o przyjaciel! Kto to? Czekaj, wyłaź stąd. Bo przyjaciel to... A nie Albert. Nuda. Jak Albert to nie. Chodźcie do nas. Chodźcie do nas z, na... z waszymi dobrymi.
Albert.
O.
Bo.
Albert dołączył?
No.
No nie! Gadaj. On nas nazwał w ogóle nubami.
O, Boże, staje.
Ale dla mnie to wy chyba nie chcecie. A nie, a tak, dobra.
Ej, wszyscy mają chyba to.
Scavengera?
Nie, to co ja mam.
Serio?
Aż trzy osoby.
Pa!
Sobie ten A, coś tam, coś tam, coś tam i ten I bit. I tylko ty i tamta dziewczyna macie taką.
Serio? Mamy inny? Nie. Ona ma inną.
No, macie inną. A my wszyscy mamy tylko taką.
I, i bym sobie ją ulepszyła na maksa. Ale Albert jest metalowy. O, ja mam króliczą. Ale ja będę musiała zadbać w ogóle o wszystkich z nas. Ja będę zbierać dla wszystkich, ale proszę bardzo. O, plac zabaw.
Dajcie mi jedną śrubkę.
No, mogłam.
Skraftuj tą. O, dobra torba od razu.
Eskiftuję mapy.
No. Jakbyś nie wiedziała, to jest pierwszy item, który powinnaś skraftować. Prawda?
A jak coś, no to mam pierwszą łapkę.
No, ja ją zdobyłam.
Ale jest moja.
Chyba że... O, skóra wilka. Boże. Jak ja się cieszę.
Bo zaraz, bo zaraz chcę już noc. No bo sobie dywan powiedzenie w ten.
Boże, ja... to będzie najlepiej. On ma tylko trochę lepszą, a nie, że widzi jak ranem. On nie ma aż tak dobrze. O, bandaż. Dobrze mam.
Wiedziałam. No świetnie.
I amunicja do rewolwera, którego i tak nie mam. Miejsce z latarkami. Ale wiem, ale wiem, że ciebie to nie obchodzi, Nikola.
Mam. Mam latarkę.
No bo masz latarkę. A więc ciebie to nie obchodzi. Hop, hop. I wyskok. Nocka się zbliża, bardzo proszę.
No świetnie.
Tak samo jak chciałaś.
Woo!
To właśnie teraz to się zdarzy. Pa!